Siema, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z rFactora. No i jak widzicie, Ferrari pojedziemy sobie dzisiaj nie Austin, czyli nie tor w Ameryce, a Bahrajn, ponieważ jeździłem chwileczkę na Austin, no i powiem szczerze, że tragicznie mi się tam jeździło, dlatego postanowiłem, że wybiorę sobie kolejny tor z kalendarza, będzie to właśnie Bahrajn, czyli e, tor, który będziemy mieć w Formule jeden za tydzień dokładnie, jeżeli tylko dobrze kojarzę. No ale cóż, przejdziemy sobie... E, Właśnie sesja kwalifikacyjna, a Warump, co to jest to Warump? Tak naprawdę nie mam pojęcia zielonego, czy ja, bo ostatnio chciałem pominąć właśnie ses- całą, jakby to powiedzieć, sesję treningową, przejechałem kwalifikację, okej, byłem na jakiejś tam pozycji, no i po raz kolejny, nie wiem, czy to jest jakaś rozgrzewka, czy coś takiego, nie mam pojęcia, okej, tak więc jeżeli macie możliwość i wiecie, o co chodzi, to mi to powiedzcie, będę wdzięczny. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Rozpoczniemy sobie jak najbardziej okrążenie rozgrzewkowe, okrążenie kwalifikacyjne. No i już możemy ruszyć pełną parą bolidem Ferrari, myślę, że wyglądającym całkiem przyzwoicie. Nadal nie wiem, jak zrobić to, aby te wszystkie, wszystkie różne budynki, lampy, nie lampy, trybuny nie pojawiały mi się, kiedy dojeżdżam do danego miejsca. Jeżeli macie macie możliwość pomocy jakiejkolwiek w tym, w tym kierunku, to ja bym was bardzo prosił. O, tu uślizg, to jest RFactor właśnie. Jeżeli wiecie, jak to zrobić, aby to nie znikało, no to, no to pomóżcie, ponieważ mnie to troszeczkę irytuje i nie wygląda to zbytnio fajnie. Właśnie teraz się pojawiają różne pierdoły i bardzo mnie to wkurza, ponieważ ustawienia graficzne mam wszystko na ultra, a tak naprawdę nie mogę z niej skorzystać, bo jak widzicie, te pierdoły się pojawiają bez sensu i mnie to troszeczkę irytuje. Okej, okay, mamy tutaj długą prostą, tak więc możemy jeszcze porozmawiać sobie o różnych ciekawostkach, no ale za chwileczkę przejdziemy sobie okrążenie kwalifikacyjne, no i zobaczymy, jaki będzie czas. Jest to RFactor oczywiście i, i tutaj naprawdę jest bardzo ciężko, poziom trudności dosyć wysoki jak na moje umiejętności, choć w wyścigu radzę sobie naprawdę całkiem przyzwoicie. Ci kierowcy lepiej jeżdżą w sesjach kwalifikacyjnych niż, w sesjach kwalifikacyjnych niż w wyścigu, no ale cóż, będziemy starać się tutaj jechać swoim, myślę, że jak najlepszym tempem, a toro lubię, tak więc, tak więc zobaczymy. Ułatwieniem dużym są tutaj oczywiście te strefy hamowania. Widzimy, kiedy kierowcy hamują. To mi bardzo naprawdę się podoba, ponieważ dużo, dużo szybciej możemy zorientować się, w którym miejscu zahamować i no i cóż, e, zaczynamy okrążenie kwalifikacyjne. No i już widzieliśmy tutaj tą czarną linię, która zwiastowała, że trzeba za chwileczkę nacisnąć hamulec. No i cóż, jest pierwszy sektor.
Tak więc zobaczymy za chwileczkę, jaki będzie, jaki będzie, mm, jaki będzie rezultat, czy nie. Zobaczymy. Mam tutaj włączony ten, aha, to jest ten główny, główny cały nasz e, monitorek, który pokazuje nam, na której pozycji obecnie się znajdujemy. Teraz nie będę go wyłączać, aby się troszeczkę tutaj bardziej skupić na jeździe, a niekoniecznie na przełączaniu różnych rzeczy. Jesteśmy już w drugim sektorze, tak więc już coraz, coraz bliżej uzyskania naszego czasu okrążenia pojedynczego. No i ten lewy, niezwykle ciężki zakręt mi się tutaj naprawdę jeździ bardzo ciężko. No i widzimy kolejne błędy, które niestety popełniamy. Pojawiające się oczywiście trybuny, które mnie niezwykle denerwują. Pomóżcie mi z tym naprawdę, bo mnie to bardzo irytuje. No chyba że się tego zrobić po prostu nie da. No to cóż, będę musiał się męczyć w taki, a nie inny e, sposób. Możecie także napisać, jakim kolejnym bolidem chcielibyście, abym jechał, ponieważ tych bolidów troszeczkę jest, więc, e, więc jak najbardziej możemy, e, możemy szaleć. Myślałem, że może Mercedes albo jakiś Lotus, no zobaczymy zresztą, ponieważ ostatnio była właśnie Force India, no i ktoś tam pisał, że chce Ferrari, więc dlaczego by nie? Spełniłem twoje marzenie, mam nadzieję, że się cieszysz. Wyjeżdżamy na długą, długą, prostą startową, ponad kilometr safety car, podobny do Red Bull Racing. No i zobaczmy, jaki będzie czas. Myślę, że czas naprawdę całkiem, całkiem e, przyzwoity. Tak więc cóż, e, jest pozycja pierwsza, świetnie, wow, jeden trzydzieści osiem pięćset osiemdziesiąt osiem, tracą prawie sekundę. No i czy ja sobie zwiększę ilość paliwa? Ok, jestem na pozycji pierwszej, no i za chwileczkę rozpocz... Wow, jestem na pozycji ostatniej, zajebiście, właśnie nie rozgarniam tego zbyt dobrze. No ale cóż, nieważne, nie przedłużając, rozpoczynamy wyścig o Grand Prix Bahrajnu. Przed nami jest Jean-Eric Vergne, Hülkenberg, Bottas, no i kto tam jeszcze z przodu? Maldonado, tam widzimy jeszcze kierowców takich jak Chilton, Perez. No i to także chyba sobie muszę wszystko powyłączać, ponieważ będzie to dużo lepiej wyglądać. Dohamowanie do pierwszego zakrętu, tutaj, tutaj od razu się dzieją naprawdę niezbyt ciekawe rzeczy. Do hamowania niezwykle ciężkie w R-Factorze, trzeba naprawdę bardzo uważać. No a my już wskakujemy na pozycję piętnastą, piętnastą czy szesnastą, piętnastą czy szesnastą, jednak piętnasta. Felipe Massa na pozycji czternastej, będziemy tutaj się z Felipe Massą ścigać, no i widzimy, że Felipe Massa jednak jest przed nami w Williamsie, który prezentuje się naprawdę... Aj, tutaj Ricciardo i Grosjean, więc Grosjean niestety uszkodzone tylne skrzydło, całe urwane, no i Grosjean to jest koniec wyścigu dla tego kierowcy, no chyba że jeszcze wjedzie do boksów, no i mu to skrzydło przykleją na kropelkę, no ale Lotus ma tak duże problemy finansowe, że po prostu ich nie stać. No i dohamowanie do lewego zakrętu, ależ tutaj widzimy Red Bull strasznie zahamował, no a my wyjeżdżamy na prostą start, taką e, startową i tutaj właśnie rozpoczynają się także inne wyścigi różnych innych serii, to także jest prosta startowa, nie tylko Właśnie nie Formuły jeden, ale innych serii. Nie wiem, czy MotoGP się właśnie tutaj nie zaczyna, ale nie będę tutaj wam mówił takich niestworzonych historii, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Dohamowanie do prawego zakrętu, ależ tutaj pięknie się wciśliśmy i Ricciardo jest już za nami. Sutil na pozycji, już wam powiem, pozycja jedenasta chyba, Button i Vettel przed nim. Tak więc kierowcy, którzy tak naprawdę widzimy, radzą sobie w wyścigach całkiem przyzwoicie, no także popełniają spore, spore błędy, takie jak Ricciardo, który nie ma prawdopodobnie przedniego skrzydła, chociaż nie, chyba musi je mieć, ponieważ jedzie dalej.
All right, that was a one forty-six point six seven.
No a my rozpoczynamy kolejne, drugie okrążenie, okrążenie z trzech. Tak więc, no trzymajcie kciuki, bo naprawdę tutaj jest niezwykle, niezwykle ciężko. A i tutaj kolejne, kolejne kontakty. No i lewy zakręt bardzo ciasno z przodu, naprawdę niezwykle ciężko się tutaj wyprzedza tych kierowców, ponieważ agresja ustawiona bardzo, ale to bardzo wysoko. Dohamowanie do prawego zakrętu jest przed nami Sutil, Vettel, no i Jenson Button, który ta także walczy, widzimy z Vettelem, czyli kierowcą Red, Red Bull Racing. No i wjeżdżamy w ten ciężki, niezwykle ciężki, drugi, bardzo kręty sektor, który no nie ukrywam, jest takim sektorem, gdzie no można bardzo łatwo wylecieć, no ale mam nadzieję, że nam się jednak uda utrzymać dobrą, dobrą pozycję, no i że jednak wyprzedzimy Sutila, Buttona, chociażby także Gutierreza, a i tutaj widzimy bardzo, bardzo ciasno. Opony są zimne, no i tutaj widzimy, że jednak radzimy sobie z kierowcą Force Indy. Dobrze, dobrze, Sutil, dokładnie, do... nie, przepraszam, to był Sauber, przepraszam, przepraszam, mój błąd, jest atak Buttona na Gutierreza, no i tutaj widzimy, aj, kontakt, kontakt, kierowca z tyłu nas delikatnie tutaj dotyka, no i cóż, cóż, będziemy teraz atakować, opóźniać hamowanie, mam nadzieję, że uda nam się ten manewr, a i tutaj delikatny kontakt, no i uślizg, uślizg samochodu nasz Ferrari, niestety jest uszkodzony jeszcze Adrian Sutil, który wjeżdża w nas bezpardonowo, no ależ się tutaj dzieje, no naprawdę bardzo duże emocje. Hülkenberg bez tylnego skrzydła, jeszcze Bottas bez tylnego skrzydła, Bianchi jest y, chyba cały, chyba uniknął tego wszystkiego. Oj, tutaj musimy niezwykle uważać, kolejny kontakt, no i całe tylna, całe tylne skrzydło mamy uszkodzone. Widzimy prawy bok, musimy zjechać do alei serwisowej. Niestety to jest koniec wyścigu dla mm, kierowcy Fernando Alonso. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!
All right, that was a two zero zero point nine four.